Bo pies się ruszał za bardzo. Siema ziomalki. Yy, zawału dostałem. Czemu zawału dostałeś? No miałem odpalonego Discorda, ping mi przyszedł i miałem słuchawki na sto i tak się wystraszyłem. A, no tak jest, tak jest, tak jest. Tak się dzieje. Tu się, tu się dzieciaki bawią. Słychać, że się bawią. No i ten. <laughs> Ale wiesz co, powiem ci, ja też tak często mam, S S Bychu. Że ja też tak często mam, mam taki czuły potencjometr w słuchawkach, że tak się dzieje. I tak właśnie yy, bardzo często mi się dzieje. Patrzcie, kupiłem nowe buty, takie za sto złotych tanie. Kiedyś były buty za sześćdziesiąt złotych, teraz za... O, cześć Limonek, witaj serdecznie. Siemanko. I były przez trzy dni niewygodne te buty, ale już są ok. Już są wygodne, nie? Już jest dobrze. Już się wychodziły. No. Siemka, siemka, siemka. Limonek, witam cię serdecznie. Nie wiem, jak to będzie o takiej porze, gdy jest ciemno. Yy, jak to będzie z tym streamowaniem. Ale jeszcze o takiej porze nie włączałem zimą streama, nie? Patrzcie, jaki lód. Jak ślisko, kurde. Można glebę zaliczyć tutaj. Jest git, widzisz. No, no to super. Na razie jest gdzieś tam oświetlone, nie? Ja więc idę nad jezioro. No to cieszę się, że jest git. Jest na Zbychu. Ale jakby była całkiem noc, to by był problem. Ale na szczęście nad jeziorem wszędzie jest oświetlone. Są te latarnie. Tak więc nie ma problemu. Teraz może zrobię do przodu, żeby było wiadomo, co robię. Schodzę po schodach, ale te schody to takie ośnieżone są. Tak więc wolę się trzymać barierki i iść powoli, bo no pod górę to inaczej, w dół to ja się boję trochę. No i idę oczywiście Arusia wyjątkowo na dłuższy spacerek po wieczorkiem, a rano rano była na krótki spacerek, nie? Rano była jak na króciutki. No, ale to też serdecznie pozdrawiam moją żonę Mariolkę. Mariolkę częściowo z moim nazwiskiem, że ogląda może tego streama archiwum, w archiwalnej wersji, bo mówiła, że nie będzie oglądała na żywo, tylko wejdzie sobie i będzie oglądała zapis. No chyba że weszła na Discorda, akurat ogląda na żywo. Ja mam dwa maki u siebie. Pojechałem do dwóch zobaczyć, jak wygląda. On był śnieg, schody, to po prostu tragedia. No widzisz, masakra. W maku to powinno być dobrze odśnieżone, nie? No jak to wygląda nad jeziorem? Tak, kurde, wygląda. Że nie jest to tak źle wcale. Ale widzę, że chyba mam yy, brudną kamerkę z tyłu. Tak więc sobie ją przetrę. O, I po przetarciu powinno być lepiej. Tak, jest lepiej. I z przodu też sobie przetrę kamerkę. Akurat nie zasłaniam jej w tej chwili. I z przodu, o, z przodu też jest lepiej. Widzicie, miałem brudne kamerki. No. Dobra. Gdzie pójdziemy? Dalej pójdziemy tam? Tam też jest oświetlone, tak więc można pójść. Co tam, kurde. Piesek szczęśliwy. Sobie chodzi. Oczywiście w kagańcu. A Rusia w kagańcu. Nie ma to tamto. No. I idziemy. Kaczek na pewno nie ma. Patrzcie, tam jezioro jest zamarznięte częściowo. O, jakiś pies. A, to pan z terierem idzie. No to ten pies jest przyjazny akurat. A Rysia go jeszcze nie widzi. O, zobaczyła. Dzień dobry. Słucha się. No. Idziemy dalej. Posłuchała się Tina pana. Arusia też się bardzo słucha. Tak więc nic się nie stało, fajnie. Moja w kagańcu to tym bardziej nic się nie mogło stać. Tamta nie była w kagańcu. No i go, go, go. Pójdę sobie, nie wiem, yy, bardziej górą pójdę, bo tam na dole nie jest oświetlone, nie? Tam na dole nie ma latarni jakoś, nie widzę, żeby były. A tu u góry są latarnie. To będzie lepiej wszystko widać. No. Sobie pójdę pod halę. O, pójdę w... Pójdę, pójdę w miejsce, gdzie są fontanny. No tylko rzeczywiście w tej chwili te fontanny są nieczynne, ale jeszcze jak chodziłem latem, no to po prostu te fontanny tam sobie pryskały, nie? No i przejdę się w to miejsce. Te centrum. No. Fonia działa za granicą. O! Naprawdę? A w Ameryce działa? Właśnie ciekawe, czy w Ameryce działa, bo za granicą to wiesz. Ale czy działa w Ameryka Północna? Właśnie, ciekawe, ciekawe. A, w Unii Europejskiej. No widzisz, szkoda trochę, że w Ameryce nie działa. O, no tam nad jeziorem zrobiła, walnęła bolca, to ja jej nie będę przeszkadzał. Nikt tam nawet nie zauważy tego bolca. No. I dobra. A tutaj akurat sama okolica fontanny jest słabo oświetlona. Te latarnie tak słabo tutaj świecą. Ja sobie pójdę na skrót.
Nie ma tak dobrze właśnie, no. Nie, bo, bo słuchaj, mam David, mam kuzyna w Ameryce, który pewnie może nawet byłby zainteresowany tą fonią, nie? No ale niestety. O, tu nawet jest tak nielegalnie wydeptany chodnik. Tu widać, ludzie przechodzą, a tu nie ma chodnika. Tak naprawdę. Tu jest wydeptane, a tu nie ma, tu nie ma przejścia tak naprawdę. No i tak, oczywiście fontanna jest tam. Ale po prostu pełno śniegu jest w tym. No tutaj są, to jest taka ścieżka kamienna. Tu są zazwyczaj kamyczki. A tutaj po prostu w tym miejscu latem można sobie usiąść na ławeczce i popatrzeć na fontannę. No w tej chwili fontanna nieczynna, wiadomo. Dobra. I będę zmierzał w drugą stronę już z powrotem. Ale wieje, nie ma... Mówisz, że wieje? U mnie nie wieje, powiem ci. Spokojnie. W ogóle nie wieje teraz w Ornecie. W piątek będzie live z Wiejskiego. A co jest? A, scena zadań. Nie wiem. Zobaczę, czy się opłaca. Nie chce mi się wszystkich scen nagrywać, nie? Albo zakończenie zrobię, nie wiem. Zależy, jaka będzie to charakterystyka. A jak, jaka scena w ogóle jest w piątek? Aria! Chodź! Chodź tutaj. Za daleko jesteś. No i fajnie. Będzie jakaś scena, ten... A wiem co! Nie, tego nie ma sensu nagrywać, chyba że... Chyba że odpalę streama i szybko nastawię za O P maszyny. Nie, to ten, to wystarczy. Ale to się nie opłaca marnować O P na live'a. Wystarczy, jak będzie w piątek promocja na O P, to nastawić dużo produktów na maszyny, jak już się ulepszy ten, ten, ten przedmiot. A, to pan z powrotem idzie. No, no, no. Tina. Tina sobie idzie. A Aria gdzie? Aria? Tam jest. No. Ja live'a robię na YouTube. No, no, no. Chodź. Chodź. No chodź. Chodź tutaj. Ona chyba się ten boi Tiny. Coś tak nie, nie obawia się podejść, kurde. Ale to już wy się znacie, koledzy, koleżanki.
No, chyba się nie lubią za bardzo.
No, bo dziewczyny w końcu, nie? Pan mówi, że się nie lubią. No. Ja idę w drugą stronę, pan w drugą.
Chodź tutaj, Dina.
No.
Warczy ona, ta mała. Chodź, chodź, chodź Aria. Chodź, chodź, chodź. No chodź. Ta, ta mała, ten mały terrier warczał na Arię, nie podobało jej się. No. No i tak. I co tam za komentarze były w piątek? A, nie mam, nie mam włączonego. No ale wiesz, będzie, będzie trzeba postawić jakieś te iglo. Iglo się stawia, bo z tego co wyczytałem to iglo. Trzeba go ulepszyć na czwarty poziom, a później po prostu nastawić dużo za O P. Najlepiej na maszynach czegoś, zasiać jakieś plony, może nawet na tęczę puścić yy, tulipan, żeby było tego dużo. I jak się dużo nastawi na te maszyny za, na promocji na O P, no to na drugi dzień sobie odebrać i można w jeden dzień zrobić tą scenę zadań. Tylko ja nie będę robił tak, że nastawię rozładowany. Mariolka do mnie pisze rozładowany. <laughs> Ja napiszę do Mariolki. Teraz mam liwę z psem. Co uciekłeś, rozładowany? Ja uciekłem. Flamingi do wiejskiego wróciły. A, ale to za pieniążki, nie? Bo flamingi były do zdobycia w jakiejś scenie zadania, ale teraz widzisz tylko za pieniądze. Pakiet kosztuje czterdzieści, dziesięć, czterdzieści jeden złotych. No to nie, ja nie będę kupował, nie opłaca się. Ten flaming nie jest potrzebny w ogóle. No, w ogóle, w ogóle. No, ciekawe, czy Mariolka przeczytała moją wiadomość. E, tam nie przeczytała. A kiedy ona pisała? A, o szesnastej pięćdziesiąt pisała, czyli po dziesięciu minutach mi dostarczyło wiadomość na Messengerze. Super. Jak ja uwielbiam tego Messengera, kurde. No. W sumie niepotrzebny ten flaming. Jakby co to od Marzeny będę kupował, jakby potrzeba było pióra flaminga. Bo wiem, że Marzena y, ma, ma tego flaminga. Nie wiem, czy kupiła, czy zdobyła, ale ja nie będę wydawał czterdzieści jeden złotych na to. No i Arusia sobie biegnie oczywiście. Fajnie idzie sobie. No. Że tak po dziesięciu minutach odpisałem Mariolce i nie zauważyła. No. Nie przeczytała teraz. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Pies jest oswojony, że streamuję, że gadam sam do siebie. Nie? Oswojona jest. No. Ciekawe, jak będzie wynik tego streama. Ja widzę, że ten stream dużo gorzej niż poprzedni, jak szedłem do Biedronki. Bo poprzedni stream rzeczywiście miał wyniki ładne. A ten to już tak kurde słabo. Chodź tu, chodź. Wracamy. Albo myśli, że wariat gada do siebie. <laughs> Nie no, do widzów oczywiście. Eee, pies na pewno tak nie pomyśli. Pies na pewno tak nie pomyśli. Dobra. Może sobie pójdę tutaj. Tu będzie trochę ciemno. Pewnie przez to, że napisałeś na Discordzie, że nie będzie. No i idę sobie tutaj. Ale już nie pójdę tam dalej w prawo. Tylko skręcę sobie w lewo i koło tego bloku ósemki sobie pójdę wzdłuż bloku i tam jest chyba jeszcze oświetlone jakoś. No. Zresztą tak szedłem. Tylko drugą stroną tam, o tam za, za tymi garażami poszedłem, nie? Widzieliście te tatu, te, te, te? Jakie tu są te? Graffiti? Legina, Orneta. Takie. A tam księżyc. Złamany sierp, no, ucięty sierp, już prawie nie ma tego księżyca. Malutko. No. Legia, nie, Legia Orneta. <laughs> Legijna Orneta. Legijna Orneta. Chodź, chodź. Niech, niech wyburzą to lub rozmazają. Czemu? Patrzcie, jak mnie teraz widać słabo. Lepiej wygląda tylnia kamerka. Lepiej tylnią kamerką widać. Tu sprzedają gaz w tym bloku. W tym bloku, o, w tej ósemce. Sprzedają gaz. Sobie przychodzę czasami. I jest gaz. O, potaniał. Za siedemdziesiąt siedem. Ale jaja. A był za osiemdziesiąt dziewięć. Hu, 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 hu. No to tanio. siedemdziesiąt siedem złotych gaz. Może fajną piosenkę słyszałeś o Legii? Nie. Ale bym się wywalił teraz. Tak mi noga poszła w lewo. Normalnie bym się rozkraczył, szpagata zaraz zrobił. Ja pierdzielę. No. Dobra, tu jest słabo świetlo, ale fajnie. Ta tylnia kamerka dobrze łapie. Powiem. Bardzo dobrze łapie tylnia kamerka, przednia gorzej łapie. No.
Co, Arusia? O, no, no, przepraszam, bu, bu, bu. Nadepnęło się pieskowi. No, no, no. Niechcący jej nadepnąłem na łapę. O, zawsze tylna lepsza, tak? No, tylna zawsze lepsza. Ojejku, Arusia, Arusia. Niechcący cię nadepnąłem. Niechcący się nadepnąłem. No to już nie będę szalał. Arusia, pobiegasz? Pobiegasz? Co? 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 Cześć, proboszcz. Witaj serdecznie. Ale przyszedłeś na koniec streama. No patrz, już jestem pod klatką, nie? Więc będę kończył. O, jeszcze ona się tarza. <laughs> To jest fajne. Ojejku. To jest słodkie. No jest słodkie, słodkie. A jak przyjdziesz, to zrobisz live z G O F. Jak już to na trainerze. <laughs> Mówię, mówiłem na poprzednim streamie, że z trainerem. Nie? No. Może, nie wiem. Może tak. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy. Ważne, żeby go ograć, no właśnie. Macie rację. No. Może nie włączę zabijania postaci y, wrogów na jednego hita, ale zrobię tak, żebym nie, nie ginął co chwilę. Żebym miał full H P i rage. Rage, żebym sobie mógł używać bez problemu, nie? Ale nie będę robił tak, że wrogowie giną na, na hita, bo to, to, to jest głupie po prostu. Jeden raz go uderzasz i ginie od razu, nie? No. Dobra. Wystarczy pieseł, nie? Wykąpałaś się? Dzisiejsza kąpiel done, tak? Gotowa. A jeszcze się musi wykąpać. Jeszcze się musi wykąpać. Dobrze, że jest śnieg, to się pies sam wykąpie. Nie, ja używałem raz, ale nie podoba mi się na hita. Bez sensu to jest. To traci się przyjemność z gry.
No normalnie będzie czysta, nie? Czyściutka, czysty, czysty pies, kurde. <laughs> Czysty pies będzie, czysty, wykąpany. O, ktoś z psem idzie. To chyba już wraca, nie wiem, czy wraca, czy idzie dalej. Chodź, chodź, chodź. Chodź tu, chodź. Nie mam smyczy akurat. Mhm, przytrzymam ją. Dobra. Chodź, chodź. No i ten. Bo ja tak powiem w tajemnicy, że ta dziewczyna yy, nie lubi mnie i tego psa. Yy, ona, ona, ona się czepiała, że ja psa bez smyczy mam i, i się rzucała, więc wolałem przytrzymać za psa za obrożę i, i, i zachować dystans, bo ta dziewczyna mi tutaj robiła pretensje, jeszcze by mnie zgłosiła gdzieś, kurde, i miałbym problemy, nie? Dobra, kończę. Trzymajcie się, pozdrawiam. Tu, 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 tu. Cześć, na razie, pa.